Ja to mogłabym cały dzień spędzić na sankach.
To może w takim razie zrobimy challenge.
dwadzieścia cztery godziny na sankach!
Na sankach.
Tak, to bardzo fajny pomysł, już się nie mogę doczekać.
Agatka, jesteś już na miejscu?
Tak.
Dobra, przy, przywiązały ci dziewczyny? Dobra, więc trzymaj się, trzymaj się. Powodzenia.
Kurde, boję się.
Dobra, jeszcze raz powtarzamy, nigdy tego nie róbcie, bo to jest głupi bardzo pomysł.
Zobaczcie, jak tam Agatka z tyłu. Dobra, jakoś sobie radzi.
Jak jest moja, jak jest? Jezu, sam słup leci, zobaczcie. <laughs> Boże, myślałem, że w ten słup wjedziesz, Monika.
Mmm, na sankach ten obiad bardzo smakuje dobrze. Ale ja jestem w domu.
Ale przed chwilą powiedziałaś, że na sankach.
E, no, no na sankach.
Czy ty się dzisiaj dobrze czujesz? No i super, wyszło całkiem fajne łóżko. Przepraszam, sanko łóżko.
Ale mega!
Wyścig, wyścig. Dobra, czy Agatka, czy Monika? Która pierwsza? <laughs> Mo <laughs> No nie, no nie, to było dobre. Nic się nie stało?